Bardzo ważne świadectwo. Kurier Częstochowski, Częstochowa, środa, 10 listopada 1943 rok. Dzień, kiedy w Hamburgu zgilotynowano trzech kapłanów i pastora protestanckiego. Został w Kurierze Częstochowskim w języku polskim jest opisane bombardowanie, amerykańskie bombardowanie Watykanu 5 listopada 1943 roku, kiedy w drodze do Dachau umarł błogosławiony ksiądz Bernard Lichtenberg. Pisze tutaj, odłamki zraniły księdza kardynała Augusta Hlonda. Tutaj jest, że święto obchodził król Włoch Michał, król 9 listopada, król Rumunii Michał. Apel Führera do sumienia narodów europejskich. Bezprzykładna prowokacja. 9 listopada bombardowanie Watykanu przez lotników angielsko-amerykańskich wywołało w Norwegii olbrzymie sensacje. Wezwanie świata cywilizowanego. Zagrzebie, 9 listopad. Tutaj dzienniki jak pod nagłówkiem Atak powietrzny na miasto watykańskie bezprzykładowym wezwaniem kulturalnej ludzkości. Bomby na siedzibę papieską. Piątek, 4-9 listopada.